Już siemanko. Dzisiaj robimy test, czy to jest koło kręcące się w piłce. Tak. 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 Tak, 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 tak. I napisy, po, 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 i wybuchy. <laughs> Dobra, to robimy test. 3, 2, 1. A no właśnie, czekajcie, test. To robiłem testy, to działa naprawdę. 3, 2, 1. Jest! Działa, działa! Tu jedzie, jedzie! Zatrzymaj, nie! Głupie! Nie zatrzymuj naszego pracownika! No i wypadło, spoko. Poczekajcie, włożę to tylko. To ma doleci tam do pokoju mojej siostry. Poczekajcie. Już. I ma więcej nie przeszkadzać. 3, 2, 1. Jest! Leci! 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 Wow. Nie! Wypadło. To jeszcze. I jedzie, jedzie. Dobra, widzę, to by było na tyle, jak widzicie, no. No, nie działa za bardzo, ale było, było, jechało, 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 tak. Nie. O, czekajcie, źle to pokazuję. Tak się pokazuje, jak jechało. Nie, nie. Tak jechało właśnie. Jeżeli chcecie więcej różnych takich eksperymencików, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, piszcie w komentarzach, a my widzimy się w następnym filmie. Telefon mi wypadł. Nara. O, no halo. Zacięło się. Ja mogę zatrzymać.